AmazonAstro to innowacyjny robot, asystent domowy stworzony przez Amazon. Wyposażony jest w zaawansowane technologie, w tym kamery, mikrofony i czujniki ruchu, które umożliwiają mu samodzielne poruszanie się po domu. Dzięki zintegrowanemu systemowi monitorowania Astro może pełnić funkcję strażnika. Patroluje pomieszczenia, wykrywając nieautoryzowane wejścia lub nietypowe zdarzenia, a nagrania przesyła bezpośrednio na smartfona właściciela. Co więcej, Astro rozpoznaje twarze domowników i dostarcza wiadomości lub przypomnienia do konkretnej osoby. Zintegrowany z Alexą, wykonuje polecenia głosowe, odtwarza muzykę, pokazuje kalendarz i kontroluje inteligentne urządzenia. Jest krokiem w stronę przyszłości domowej automatyzacji, choć jego futurystyczna obecność w domu może wywoływać mieszane uczucia.